Gotowi. Hop! Panowie, jeszcze raz. To płynnie robimy. Myk, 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 strzał. To ma być ładnie wszystko płynnie. Jesionka oczywiście stoję, trzymam za koniec, odrzucam i broń sięgam i strzelam. Dobrze? Żeby to było ładnie, płynnie. Proszę bardzo. Hop! Panowie, szybkość, dobycie, przeładowanie i pierwszy strzał. Czyli stoję, jest hop, myk, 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 strzał. Jak najcelniej, jak najszybciej mi to zróbcie. Kontrola, wyjmuję, zrzucam zamek, drugi magazynek chowam. I stoimy. Dobrze? Czekamy. Hop! Nie, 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 wróć, rozładuj. Jesteś młodszy, ty się pochylasz. Ja ci tylko kopię. Nie wprowadziłeś naboju. No rozładuj tak samo. Dwa. Źle zrobię. E, e, tu, od razu dołóż i strzelasz. Gotowi? Hop! Przeładowujesz i wprowadzasz na cel. Dobywam, przeładowuję i już mam wprowadzony. Dokładam tylko rękę. A ty jeszcze marnujesz czas na to, żeby wyprowadzić przyrząd. I trzeci, hop! Teraz było dobrze. Ta, nie, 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 Paweł, wróć, wróć, wróć. Teraz zrzuć i teraz załaduj dopiero. Tak? Kabura. Jedziemy. Hop! Tak. I trzeci. Bardzo ładnie. O to mi chodzi. Hop! Tak. Dobra, i sprawdzimy. Zobaczcie, jak ładnie u Rafała. Wszystko w miejscu. Paweł bardzo ładnie, też wszystko w jednym miejscu.
Tobiasz troszkę za duży rozstrzał, a trzecie co? A tu. Ale troszkę za, wiesz, za, za duży rozstrzał. Dwa. A nie, to ty jest, tu, tu, tu jesteś. To tutaj Paweł, dobra. Tu ładnie w sobie. Paweł, raz. Tu już idzie mu powtarzalność w jedno miejsce. Paweł, musisz sobie teraz wybrać troszkę wyżej, nie? Bo już nie ocenimy teraz, czy idzie. I Tadeiro bardzo ładnie też. Wszystko w miejscu. Stoję, dobycie, pół! Od razu, dobrze? Jak najszybszy pierwszy strzał, żeby mógł później dołożyć rękę, dobra?
Z jedną łapą?
Jedną ręką oddajemy pierwszy strzał. Jeżeli oddajecie strzał tylko tą jedną ręką, szybkie przeładowanie jedną ręką pierwszy strzał, to też żebyście zobaczyli, gdzie on wam pada, gdzie jest ręka nauczona oddać strzał, dobrze? Także postarajcie się go oddać w zasadzie bez mierzenia po linii broni. Nie patrzymy w przyrządy, tylko po linii broni. Jedziemy, hop! Szybciej, Paweł, trochę. Jeszcze szybciej oddaj ten strzał. Rzucamy zamek, następny magazynek. Jedziemy, hop! Ale też, Paweł, wybieraj tamten. Wybieraj zero. Wybierajcie to zero. Jak już przeładowałem, to od razu lekko wybierzcie to zero, nie? Hop! Dobra. Tak, pierwszy raz Paweł strzelił tu, a później od razu się przestawił i poszło mu prawidłowo. Bardzo ładnie. Tutaj mamy raz, dwa, trzy. Bardzo ładnie. Rafał się trochę rozstrzelił. Raz, dwa.
Gdzieś mi spierdoli.
I trzeci gdzieś uciekł. O właśnie. Nie szarpiemy językiem spustowym, tylko staramy się i tak położyć. To przeładowujemy, a palec już jest na języku i tylko dociągnąć, nie? Hop! Hop! Paweł jak zwykle do niczego. Tobiasz troszkę za szeroko, za szeroko. Tu ładnie w butelce, ale tutaj ramię poszło. I Tadeiro ma raz, dwa i trzy. Bardzo ładnie. Tak. Hop! Dobra. Zrzut zamka.
Dobra, rozładuj, przejrzyj. Do kabury. I jedziemy. Mamy jeden strzał ładny, drugi strzał ładny i teraz tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No koło głowy, ale jest, jest w skupieniu, powiedzmy. Nie?
Druga seria mi zeszła.
A, no właśnie. Tutaj mamy raz, dwa. Bardzo ładnie w środek butelki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No dobrze, troszkę ostrzelany, ale dobrze. Bardzo fajnie, tutaj też w celu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra.